Zdradziłam mojego męża z jego najlepszym przyjacielem i wcale nie żałuję. Wszystko zaczęło się banalnie od kawy, którą wypiliśmy po pogrzebie jego matki, bo mój mąż wtedy wyjechał w delegację i powiedział, że nie zdąży wrócić i że mam go godnie reprezentować. Siedzieliśmy na starym murku przed domem i patrzyliśmy, jak dzieciaki grają w piłkę, i rozmawialiśmy o tym, jak szybko życie potrafi się zmienić i jak bardzo boli, gdy nie zdążysz się pożegnać. On był cichy, ale czułam, że wewnątrz wszystko mu się wali i że nikt oprócz mnie tego nie widzi. Później zaczął dzwonić co kilka dni i pytał, jak się czuję i czy nie potrzebuje pomocy z zakupami, albo czy nie chce wyjść na chwilę na spacer, bo pogoda taka ładna i szkoda dnia. I ja wychodziłam. Tłumaczyłam to sobie tym, że jesteśmy przyjaciółmi i że oboje potrzebujemy wsparcia i że nie dzieje się nic złego. Ale pewnego dnia, gdy wróciliśmy z lasu i jeszcze przez chwilę staliśmy przy aucie, po prostu pocałował mnie. I ja nie cofnęłam się, tylko zamknęłam oczy i pozwoliłam, żeby ta chwila trwała. I to nie był impuls, tylko coś, co wisiało między nami od tygodni i co wreszcie znalazło ujście. Potem spotykaliśmy się coraz częściej i wszystko odbywało się w ciszy i bez planów i bez pytań, bo oboje wiedzieliśmy, że to nie może trwać długo, ale też, że musimy to mieć choćby przez chwilę. Z moim mężem od dawna nie rozmawialiśmy o niczym ważnym i każda rozmowa była tylko wymianą informacji o rachunkach i obowiązkach i planach, które nikogo nie cieszyły. Nie dotykał mnie od miesięcy i przestał nawet mówić, że mnie kocha, i chyba myślał, że nie zauważam, ale ja czułam się jak mebel, który stoi, bo musi. Gdy się dowiedział, nie krzyczał, tylko zapytał, dlaczego. I wtedy powiedziałam, że chciałam poczuć się jak ktoś ważny. I on tylko pokiwał głową i powiedział: myślałem, że jesteś mądrzejsza, to był mój brat i przez ten cały czas chciałem tylko sprawdzić, czy jesteś lojalna.